Bardziej Puławskie. Radio L P U.
W cyfrowej pracowni artystycznej Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika szykują się interesujące zajęcia dla wszystkich młodych ludzi zafascynowanych nowymi technologiami. Dzieci w wieku od sześciu do dziewięciu lat będą miały możliwość uczestniczenia w zajęciach. Młody konstruktor, robotyka z klockami Lego. W trakcie spotkań uczestnicy będą budować własne konstrukcje z klocków Lego, a następnie ożywiać je dzięki prostym elementom robotyki i programowania. Zajęcia planowane są raz w tygodniu w czwartki od drugiego października. W tym samym dniu odbędą się też pierwsze zajęcia dla członków Koła Nowych Technologii. To inicjatywa dla dzieci i młodzieży w wieku od dziesięciu do piętnastu lat. W trakcie spotkań uczestnicy zbudują i zaprogramują własne roboty, poeksperymentują z multimediami i nowoczesnymi narzędziami oraz odkryją edukacyjną wersję Minecrafta. Zapisy do obu tych grup odbywają się przez portal strefa zajęć kropka p l.
Radio stąd. Radio L P U. Bardziej Puławskie. Radio L P U.